Cześć wszystkim, cześć wszystkim, dzień dobry. O poranku jest godzina ósma czterdzieści jeden. Tutaj jest dwie godziny różnicy. Jesteśmy w kraterze wulkanicznym Ngorongoro i zaraz zobaczycie lwy na żywo. Odpoczywają. Zobaczcie, jak blisko na drodze. Blisko lwów. Także bardzo blisko. Zresztą widzicie, tu jest auto, my też staniemy w tym miejscu. Takie kociaczki malutkie przy samej drodze leżą po obiedzie. dwadzieścia dwie godziny odpoczynku. Leżą sobie trzech braci. Spokojne, najedzone, pełny relaks. Krater Ngorongoro. O, widzę, że ten ma jakieś takie uszkodzoną skórę. Chyba w walce. Ma jakieś rany na skórze, później widzę, że ma rany na łapie. Nie wiem, czy jak bardzo da się przybliżyć, żeby wam pokazać. O, widzicie? Na środkowej poduszce. No tak blisko lwów w naturze. Zwierząt już te ogrom, ogrom jest. Tam widzę już potężne stada, no ale teraz na telefonie nie będzie ich widać. Pozdrawiam. Do zobaczenia.
Fjällräven.